O, już coś do nas idzie.
O, to nie, to był jakiś hardcore. O kurwa.
Ty, piorunem ich, piorunem ich, ała. Wyszli z wody.
A, a Arcane ich leczył, tak?
Ła! Tak.
Ale lipa. Ej, pi a, piorun zostaje uziemiony, no tak. O, pokazało mi, że grasz w Magicka. Fajnie, nie? Kuźwa, gnoje. Byłeś moim przewodnikiem. Weź się, weź się ugaś jakoś tak. Dobra, teraz możemy się przywitać w spokoju. Gotowe? <clears throat>
Jop.
Z tej strony Maciej.
Oraz Mateusz.
I witamy w grze Magicka. Zawitaliśmy do kolejnego rozdziału i jesteśmy na upierdliwym bagnie. Co może być całkiem niefajne. E, może nie we mnie?
Zobacz.
Ej, walnąłeś mnie tą wodą i przez ciebie nie rzuciłem tego pioruna. Let me in! Wpuść mnie ty. Naparzać błyskawicami w nich. Ej, gdzie on rzucił to? I teraz w ciebie rzucił, kurde. Dawno nie graliśmy w Magicka, kurde, już pozapominałem te czary.
No.
O Boże, pożygałem się, widziałeś to? O Boże. No. Co jest grane?
To nie, Arcane. Arcane. Tych uleczyłem dodatkowo.
No, Arcane'a nie wolno przy nich używać.
Ła!
O, sorry.
No, unfair.
Weź zbierz swój sprzęt. Tarcza! No i widzisz. <laughs> No i nie ściągają tych piorunów jak należy. Aha.
Ej, co to został tam został?
Nie wiem, ty... Ty go wyrzuciłeś.
A, backstab.
No.
Ty, ale na lód też są nieźle podatni. Tym mieczykiem można ich tłuc ładnie.
Oj, ale nie chciałem tego. Chciałem lód i to. Tylko, że to ich leczy.
Nie no, nie arcane'em.
To może rób im...
Lód i błyskawice, ej. Też hity z mieczyka są niezłe.
To mu nic nie robi. Wow! Dzięki.
Sorka?
Dobra, to ty się zajmij.
Ale popadali. Fuck you.
Wow, co to jest za jakiś gul? O Boże!
Weź miecz, naładuj, naładuj miecz błyskawicą i takich jedni.
Jak się ładowało miecz błyskawicą?
Eee, nie, właśnie nie wiem, czekaj. A, po prostu. Jak uderzasz shift i shift i ten, nie? Uderzasz i prawy przycisk myszy, to tak bierzesz błyskawicę i ładujesz.
I lewy, shift i lewy.
No, lewy. Co ja powiedziałem?
Powiedziałeś prawy. O, fuck you! Ale żeś ich usmażył.
Tam się usmażyli.
Hmm?
The fuck.
The fuck?
Żebyśmy zabili ich szybciej niż gra to przewidziała?
Nie podoba mi się to. Nie. Może oni staną czy coś.
Mm.
No nie gadajcie, że musimy to restartować.
Dobra, wiesz co? Nie musimy wychodzić z gry. Do it yourself.
Ale nie pamiętam, jak to szło.
A A F W.
Nieprawda, nie zostaliśmy pokonani.
<laughs> O, dostałem S M S-a?
Fuck, znowu w tym samym miejscu.
Trudno, no teraz ładuj mieczyk i tłucz ich po prostu w ten sposób.
Tylko weź sobie tą ochronę.
Weź poczekaj w ogóle, może tam coś jest za tą wodą. Nie ma?
Ty chciałeś mnie utopić?
<laughs> Nieprawda.
Fuck you.
Nieprawda. O shit, wlazłem w nich. Ty, jak kozacko się teraz bije, ty. Fajnie, podoba mi się to. Jestem kurde kozak z tym mieczem teraz.
Chodź, poczekaj, a tutaj zobaczmy wodę. E, tutaj się i tak da wejść bezpośrednio do wody. O, lol! Za głęboko. Res me!
Czekaj, klawisze mi się pochrzaniły. <laughs> Stałeś prawie w błyskawicach. A weź im promieniem leczącym wyjeb.
Ała.
Sorry, ale musiałem cię przez przypadek ciachnąć. Gdzie jest twój mieczyk? A, utonął.
No, zginąłem, utonąłem. Weź mnie teraz ciachnij. Ej, nie działa, co za wiocha. Obrona przeciw lodowym atakom. Nie, leczy ich.
Leczy ich? Bez sensu.
Tak.
<laughs> Dobra, ty też, ty też padłeś przy okazji.
Ała.
No i zobaczmy, czy teraz będzie ten bug. Rice. Czy on powiedział ryż? Ała. Oh yeah. Ej, tutaj stoją. Może myśmy ich nie zauważyli wcześniej, ty. Skoro oni tak...
No kurwa.
Tak, nie zauważyliśmy ich chyba.
Nie, o nich mogło ich nie być, wiesz? Mam takie wrażenie.
Noż kurde, nie to. No i w błyskawicach. Come on. Hmm.
O, straciłem swoje bronie.
Ups. Ale to jest dziwnie na tym. <gasps> Co to kuźwa jest? O, o, złapało mnie.
Asa, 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 asa rób sobie. A S A i się teleportujesz. No dobra.
A! To trzeba mówić, że mogę się teleportować, kurde. E, to im, to im nic nie robi.
Ups.
<laughs> Ups.
No ja zginąłem w ogóle.
No zabiłeś się.
Dawno nie graliśmy, przestaliśmy ogarniać.
Mm.
Weź poczekaj. Dobra. O, wybacz. Wiecie, co ja sobie zrobiłem?
Nie wrzuć mnie do wody. Zamroziłeś się. Ła, płonę, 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 płonę.
Masz farta, nie? Ej, przeszukajmy to bagno.
Hmm. Nie, nic tu się ekran nie przemieszcza. O, checkpoint.
Checkpoint.
Co my tu mamy? Dalej ten kutas.
Armia umarłych?
A no tak, cmentarz. O!
A, nie, jednak nie. Albo jednak tak. Ojej.
O shit. Przydałoby się coś takiego jak Thunderstorm. Ups, nie tym. Ej, to tym tarczownikom nic nie robi. O, spłonąłem.
Jak się wskrzeszało?
Leczenie piorun.
Dobra.
Miałeś farta. Oni jakieś nowe miecze mają, ty, można podnieść.
Miałem. Cursed Blade. Co on robi? Slow poison on hit.
Kto tu leży? To mogą być jakieś ciekawe nazwiska. Malin Hedestorm. O Boże, co ty mi zrobiłeś? Here lies Robin Canderhoe.
Mhm.
There is no text, just a drawing of three hills. Two... No ja nie zdążyłem przeczytać tego. Fuck it. Dobra, czas to otworzyć. Nie możemy, musimy coś jeszcze zabić. Albo coś jeszcze zrobić.
Chyba cię pogięło. Open it the way the magicians do it.
A, no fakt.
<laughs>
Dobra, skrzyżujmy promienie.
Ale grzeje tym arcane'em.
O, będziemy mieli pojedynek.
O, nowy spell.
O, o. Wcale mi się to nie podoba.
<laughs>
Wcale mi się to nie, nie podoba. I nie możemy błyskawic używać chyba. Tak, nie możemy. A, niech płonie, suczynson.
Używaj ogniowej.
Ła!
Tu giną jak debile.
Dobra, ja nie żyję.
Co? Nie!
No nie.
Nie!
Co?
Dobra, muszę umrzeć.
<laughs> Nie, nie umieraj, idziemy dalej. Olać to.
Tam jest spell! Ja chcę tego spella dostać.
Aha, no to... Tak, to było dobre.
<laughs> Będziemy musieli powtórzyć, przykro mi, ale tam jest spell. Trzeba go dostać. Weź na ogień tarczę.
Kurde, znowu zapo... Znowu zapomniałem, że wsadem tutaj się wcale nie chodzi. Bo ja to robię dość prymitywnie, ale skutecznie.
F Q, F F Q, F F Q i masz conflagration.
Nie, ja robię, ja robię D F, D F, D F, D F, D F. Opłonę. Dobra, weź mnie wskrześ. Może nie w tych.
<laughs>
Ty, czy oni się już rzucają kośćmi?
Ła. Tak.
Weź... Nie idź tam.
I put on my robe and wizard hat. I co ja wziąłem? Staff of the Dead.
Yy. No to jest...
Czemu nie możemy ich zabić?
Skała, Arcane. Rozwaliłeś naszych.
Jak to naszych?
No to, to są nasze zombie.
Jak to nasze?
No nasze, wezwałem je.
A rzeczywiście, nie, to jest, P, to jest passive. I mogę robić to tym staffem.
No, to jest czar, Raise Dead.
O, no proszę. Haste, teleport. O. To, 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 to.
Mm, nie.
Ej, jak robić ten?
Lód, woda i woda i lód.
A, no tak. Woda lód. R, D, S, E. Lol.